Witam was, z tej strony daww1234, przed wami kolejny odcinek serii The Amazing Spider-Man, Niesamowity Spider-Man. Tak więc zacznijmy sobie kolejną misyjkę, bo to jest podzielony, ten Spider-Man podzielony jest na misję, tak więc jest to naprawdę otwarty świat, ale on jest podzielony, tak więc jedziemy. Jak pamiętacie, skończyliśmy sobie czarnym Spider-Manem przebrany. No dobra, to wyjdźmy z domu. Tak, chcę wyjść.
Peter, wait. What are these things?
Oh yeah, I was working on those before everything went down. I call them my spider tracers. Long story short, if I stick this on a police antenna, I should be able to listen to everything they say.
O.
Should?
I haven't exactly had time to try them out yet. No time like the present, though, huh? I'll make a detour on the way to Oscorp Archives.
Czyli mamy jakieś przekaźniki. Ale coś nie słyszę muzyki. Nie wiem czemu. Czyżby była ściszona na max? Ale coś mi się nie wydaje, no bo ja nie zmieniałem nic. Teraz czeka nas walka z Rhino. Tą, którą mieliście okazję zobaczyć sobie na filmiku konkursowym. Raczej nie o tyle konkursowym, co filmik okazywał. Zobaczmy, tam jest ich wolum prawie wyciszone. Nie wiem za jakie grzechy.
Cover price has gone up, but still worth it.
Mamy zalinkować antenę, no to czyli co?
Let the antenna hunt begin. I'll need to connect all three to get the coordinates.
To już widzieliście na pewno na filmikach.
My signal's only gonna work if I use it on another antenna.
No i oczywiście będziemy zbierać komiksy. Hop.
Just stay where you are, little antenna.
Jep.
I'll come to you.
Fajne to jest. Ale oczywiście <laughs> jest też fajnie zbugowane.
Let's close this radio link with one last antenna.
Filmiki będą nieco krótsze, ludziska, żeby i wam, i mi się lepiej to wrzucało.
Knowledge is power.
Wam, żeby się lepiej oglądało, a mi, żeby się lepiej wrzucało.
Tak więc myślę, że nie będzie to miało większego problemu z racją bytu.
Another antenna here.
Link. No i okej, 3 na 3. Spidey. Spidey Tracers Connection Successful.
Spider hotline now in service.
Okej.
How may I help you?
O, jakieś info.
Coming through. I repeat, huge rhino-like creature climbing to the rooftop of the parking lot.
No, Rhino.
A rhino, huh?
No.
Should be on my way then.
Poczekajcie. Żeby nie było lipy, to attack damage. A secure. Jeszcze to. Pl, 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 pl. Jeszcze chyba tego nie mam. Podniosę sobie to. I tu. I tu. I jeszcze tu. To są całkiem inne, to są techy, to tam... To w ogóle jest nie ten. <clears throat> Nie, problem. Character upgrades, czyli boosty. Character upgrades jest w ogóle coś innego. To nie zalicza się do tech upgrades. Tech upgrades, poczekajcie, tech upgrades jest to całkiem co innego. Tak więc jeśli wymarnujecie wszystkie upgrade'y, to nie martwcie się, będziecie mieli jeszcze techy. I Rhino. No i biedny Rhino, dostaniesz w pierdziel. A walka jest dosyć prosta, a polega na tym, aby Rhino uderzył... Oła. Aby Rhino uderzył w wóz opancerzony. I tylko tyle. Gdy on uderzy w wóz opancerzony, jest wtedy unieruchomiony i wtedy jeb. No i tak kilka razy on po prostu padnie sam już z wycieńczenia. A nie zrobiłem dodge'a. A szkoda, szkoda. No dawaj, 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 baby. <laughs> Ale nie wyszło to. O co mi chodziło? Fuck yeah, chodź. No, come on. No dawaj, Rhino. <gasps> Przesuwa samochód. Kurwa ninja. O, ła, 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 ła.
No, chodź, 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 chodź. <laughs> I bez problemu można go wtedy unieszkodliwić. Raczej starać się, bo nie wygląda na to, aby mu się śpieszyło do grobu. I tu jest... O, co ty z nim zrobiłeś? Rhino, czym ja mam teraz cię? No chodź. Zapraszam. Yeah. No i chyba kończymy. Tak. <laughs> Nasz biedny Rhino nie daje nam rady. Ho, musiało boleć. Okej, ale bez zbędnych bzdur lecimy dalej sobie.
Impressive, huh?
800 metrów radar nam pokazuje.
Whoa! Yeah!
I nie panikujcie, jeśli nie zbieram comics page'ów, one naprawdę będzie ich tyle.
Consider it done.
One odblokowują mi tylko komiksy, tak więc nie dostaję żadnych upgrade'ów. Oczywiście jasne, przydadzą się takie znajdźki, ale oczywiście no nie będę poświęcał całego odcinka na
1030, mugging in progress, over.
Now I know what they're up to, they won't know what's coming.
zbieranie ich, bo ich jest masa. Zamiast się przybliżyć, to ja się oddalam, nie wiem za jakie grzechy. Ale dobra, nie wnikam. Widzicie, jaka piękna panorama. <laughs> Fuck yeah! Leć, Spidey, leć! Ta-ta-ro. Tu musimy wejść chyba do kanału. Tak sądzę. A zresztą... Tak, do tego. Mamy zinfiltrować. Zinfiltrować? O tak, fuck yeah, tak. Obadać miejscówkę. <laughs> Będzie prościej. Press spacebar.
Wagon surrounded at all times. Is that clear?
Co to się dzieje?
You can tell, ladies, this ain't no ordinary load of trash.
Oscorp Archives.
Dr. Smythe himself has instructed that this goes straight to the incinerator, no matter what happens along the way.
New Objective, Retrieve Connors Data. Ok, to odzyskamy notatki Connora, czy tam cokolwiek to ma być.
Freak Spider-Man is still on the loose. Keep an eye out for anything suspicious, from the floor to the ceiling. Now let's roll!
Oj, trochę przyspieszyliśmy nareszcie, już nie ma tego zbędnego gadania. Till. Cieszę się, że już mamy, ale szkoda, że jeszcze nadal nie mam tego fajnego swojego z góry. Chyba że już mam.
A lot of muscle just to guard a box, huh?
Hope all this security's necessary.
Ojeju.
Some stuff's going down at Oscorp Tower.
To będzie złe. A nie aż tak bardzo, jak myślałem. Najpierw zajmiemy się twoimi kumplami, a potem ja sobie czmychnę. Tam, gdzie mnie nie znajdziecie.
Check it out. He's over there.
O kurwa, znaleźli mnie.
Whoa! Time to
I steel. A nie, nadal mam taki.
Let's split here. Regroup in 20 if you don't find anything.
O, jak mi przykro, ludziska, chyba was zostawię.
I've been waiting for this. You ready? Knock him down, cuff him.
You're going down!
A pójdziemy w otwartą walkę, a co tam?
No, no, no! Gotta hurt.
Ho, ho. I otwarta walka poskutkowała. Czy to tam? Czekajcie, zaraz ogarniałem. Mała przerwa. <laughs> Musiała być, musiałem... No nieważne co musiałem. Musiałem. Tam nie. Tam też nie. Czy może tam?
Everything's okay down there?
Tak, tam.
Okay? Well, yeah. I mean, there's absolutely nothing to do.
I bet a parking lot security guard gets more action than us right now.
Yeah, and they get to watch TV, too.
<laughs> Tak sobie myślę nad nimi. O, ten taki niewinny. <laughs>
Some for you! Me more than it hurts you!
Zostało was tylko dwóch. Ojo, jak mi przykro.
Bach. Ty, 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 ty. Yeah.
<sighs> If I never see another air vent.
Myślałem, że to prześwituje <laughs> na początku. Ale to jest taki blur, że odbija, okej. A, czyli podążamy za tym kontenerem, czy jakby to nazwać.
Why did they need all of us just to babysit a bunch of boxes?
No spoko.
These boxes belong to the guy that nearly wiped out the entire city, so I'm guessing it's pretty heavy.
I'm just saying, they couldn't get the janitors to throw this stuff out?
You hear what I just said? Whatever's in there could blow us all to Kingdom Come.
Relax, man.
I'll relax on my own time, after this stuff is destroyed.
Relax, man.
All right, pack it on top of what we already got here. Everything must be destroyed.
More guards. This guy's in charge, those two on lookout. Some grunts packing things up, and what's this guy doing?
Jaka wielka hala, ja pierdzielę.
Taking pictures for the Oscorp calendar?
No to nieźle, ale szybko się z nimi rozprawimy.
Get this stuff to the incinerator ASAP.
Nie ma problemu.
Good. Now get a move on.
Tamtego na stylu. A potem wejdziemy sobie w otwartą.
Don't go, little shutterbug. I hardly knew you. I have to stop this convoy before they destroy Connor's research.
Okej. Mogę tędy wyjść? Ale tędy mogę, okej. Chyba tędy, ludziska, nie wiem. Czy to tędy? Jeśli tędy, to się cieszę, tak, tędy.
Hey.
Hej. <laughs> No hej, hej.
So, how's the view from up there?
Well, I can get a good look at you slacking off.
Najpierw pożremy tego. Hej. Ba, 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 ba.
You're just showing your weakness now!
Oj, oj, gdzie jestem teraz?
Get you! Play it blind! I know you're there, even if I can't see you. Oh, target sighted!
No i wejdziemy sobie w otwartą... Ała. Zabolało. Świnio.
Ready to give up? Guys, I've had a wonderful time, but this wasn't it.
Pay is the only thing keeping me here.
Uhu. Potańczymy.
Kids keep coming!
Kolejna. Uhu. 3, 2, 1, start. <laughs> Teraz obiecam, że wszystkich zakleję.
Here's some more hurt!
Ty, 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 ty. Znowu? Interakcja? Ta, znowu. <laughs> Tylko te nery strasznie mi pomagają, jak zauważyłem. Co to? Tech? O nie, Expo. Magazyn. Tak, tak pisz. No. O, Spider-Manie.
I've got to get to Connor's data before these idiots destroy it.
Spokojnie.
Maybe this guy knows what the house cleaning's all about. He sure seems to be logging it well.
O, babka.
Spider-Man?
Whitney.
You're that reporter on TV, Whitney Chang.
What are you doing here?
I was gonna ask you the same thing.
Well, good to know you like to be on top, but I don't usually go this far on a first date.
<laughs>
The network know you got a potty mouth?
Help me up now, please.
Hey, what are you doing? Easy.
So you know who I am. Who's the man behind the mask?
You want the short answer or the long one?
After you pulled that stunt busting Connors out of the asylum, everyone's wondering about your true intentions. You think his research was shipped here too?
What do you mean by two? You're here for Connor's files?
Well, it's not for the fresh air and conversation. There are rumors that Oscorp's new facelift is a scam. They continued the Lizard's experiments, and now they're trashing the evidence.
O, widzę za sobą magazyn. On już jest mój.
I'm calling it the Oscorp conspiracy for our story.
Ale wariatka, ile zdjęć robi.
What do you think?
Skończ, babo.
I told you to stop.
Hey, give me that back. Stop! Intruder!
What the heck are you doing?
I'm in uniform. I can play my role, now play yours. It's Spider-Man!
<sighs> Whoa, was that necessary?
Come on, Spider-Man. Aren't you gonna fight back? Push me in the next room. Get me out of here.
Put him up, now!
<laughs>
Put a hurt on you!
Ale dostaniesz w pieprz. Harakirama.
Here. We have to find Connor's research before it gets obliterated. I'll go over there. I want to take a picture.
Otwieraj.
Not without your camera.
Uuu, to źle. I oj, wybacz. Ha.
Tędy przyszedłem. Tu, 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 tu,
Wow, isn't this incredible? Ugh!
What's wrong?
My camera, you took it! Huh. Okay, so you're gonna have to do it.
<laughs> Podjebałem ci kamerę,
What?
We can work together.
dziewczynko.
And who can get better angles than you? I'll tell you what to photograph. You know how to use a camera, right?
I can probably figure it out.
I could make a career exposing the stuff buried in here. Time to make yourself useful, Spider-Man. Grab that camera.
<sighs> What, you think I work for the Daily Bugle or something?
Okay, let's see. How about that shelf? It's pretty close, so you just have to frame it and put it in the picture box.
No. Muszę robić zdjęcia.
I might have to revise my positioning.
Discard. Mam robić zdjęcia skrzynek.
Nice.
Oscorp boxów tak zwanych. Wszystko co związane z Oscorpem będę musiał robić.
You know what? The more proof of Oscorp's involvement I can get, the better.
Tak, zdobędę ci dowody.
The second you see one of those logos, snap some shots and send them my way.
Otwieraj to.
Sure. No problemo.
We're really gonna nail these guys. I have to open the door for you, huh?
Otwieraj, bo aparatu nie dostaniesz.
<laughs> I guess chivalry is dead.
Chivalry's taking a time out until these cross species are stopped.
O, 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 o. O. Widzieliście to kiedyś? <laughs> Nice.
Looks like the whole platoon showed up.
Ja już tego powtórzyć nie mogę.
Gotta stay up high. Use the ventilation ducts.
Zobaczcie. O, teraz już w ogóle nie zobaczcie.
I do love me some ventilation ducts.
Zróbmy tak.
Hey, right there! Shoot him!
Hop, już mnie nie ma.
There! Get him while you can!
O, jestem.
Lost! Can't believe I lost you!
Kurwa, zobaczył mnie.
Fire at will!
Ale on lata, jaki on mnie...
Reading comic books.
No dawaj. Pie. Idziemy po tamtego.
Along came a spider and beat up some dudes.
I teraz idziemy po tego. No i teraz zajmiemy się tymi dwoma, tymi cwaniaczkami.
Are you over here? No?
Maybe over here. No, not covered now, is he, boy?
I jeb.
Kids keep coming!
<laughs> Ojoj. <laughs> Fuck yeah. Ale tak, zróbmy tą misję i zakończmy to na dzisiaj. Jak wspomniałem, będę robił krótsze odcinki, żeby nie było problemu.
ahead, Spider-Man. I see the control room. I'm going in now.
Hey, who's a sidekick around here?
No i skończmy tutaj. Tak więc to był kolejny odcinek z serii The Amazing Spider-Man. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Jeśli krótsze filmiki wam się podobają, dajcie mi znać w komentarzach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!